Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze, no, no cóż tu więcej można dodać po wystąpieniu pana ministra i przedstawiciela wnioskodawcy. Wsłuchując się w tą debatę, w pytania, w wartość merytoryczną wypowiedzi dotyczących tego właśnie projektu mówiącego o usługach transgranicznych, powtarzam, transgranicznych, i znaleźć coś pokrzepiającego dla pracowników i pracodawców, z góry negując pewne założenia, po prostu ciężko się tego słucha. I tak naprawdę nie sposób, nie sposób się do tego odnieść. Usłyszeliśmy tutaj między innymi o demontowaniu rynku pracy, o hamowaniu postępu rozwoju oraz braku konkurencyjności i stawianiu na piedestale kapitał zagraniczny nad polskim kapitałem, nie biorąc pod uwagę jednak, że mówimy o przedsiębiorcach, o pracodawcach, którzy jednak tworzą miejsca pracy, bądź będą je tworzyć na podstawie dostępnych ogólnie materiałów. Pan minister powiedział, że dochodziły informacje na temat tego, że pewne grupy operatorów międzynarodowych chciały tworzyć, czy też dokonywać nawet już rekrutacji w przemyśle szeroko rozumianego usług transgranicznych biznesowo-outsourcingowych. No to wiemy, że to jest ponad kilkaset, jak nie około dwóch tysięcy miejsc pracy, gdzie istnieje poważne ryzyko, że w te na, w tak zwane nasze buty z pełną świadomością i, i szybkością wejdą nasi południowi sąsiedzi, czyli Czesi, Słowacy, Rumuni czy Węgrzy, którzy to mają dostosowane przepisy pracy do, do realizowania pracy w niedzielę i święta dla usług transgranicznych. Pan poseł Szeliga, którego tutaj nie ma, wprost zapytał mnie, jakie państwa mają dostosowane przepisy prawa pracy. Ja bym zadał przewrotnie pytanie, które nie mają. Które nie mają, ponieważ jest cały katalog państw, które dostosowały, odrobiły lekcje z, powiedzmy, nadrabiania, nadrabiania tego czasu zaległego do konkurencyjności i wygrania batalii o najważniejsze inwestycje, które kierunkują rynek pracy na dziesięciolecia. Polska tylko w przypadku pracy zmianowej i ciągłej może realizować pracę w niedzielę i święta dla usług transgranicznych. Natomiast Rumunia, Węgry, Słowacja, Czechy, Niemcy, Szwecja, Holandia, Wielka Brytania i jednym tchem nie jestem w stanie wymienić pozostałych państw, które już są przygotowane do tego, żeby z otwartymi rękoma takich inwestorów przyjmować. Jeszcze raz powtórzę, nie ma tutaj podziału na kapitał zagraniczny czy też polski, ponieważ doskonale wiemy, że już teraz usługi, biznes, usługi transgraniczne o charakterze biznesowym to nie jest domena tylko kapitału zagranicznego. Mamy firmę Tauron, mamy Pocztę Polską, P Z U, mamy Ruch, które już realizują te zadania i dokładnie tak, jak pan poseł wnioskodawca powiedział, czas dla co niektórych na tej mównicy stanął w trakcie pierwszego czytania. Odrobiliśmy lekcję, wsłuchaliśmy się, państwo posłowie, w wasze głosy, w głosy strony społecznej podczas debat na podkomisji i naprawdę wyciągnęliśmy z tego wnioski.
łamiąc tak jakby przeszkody formalne dla przyjęcia tego projektu. Także moim zdaniem projekt jest przygotowany w sposób merytoryczny, poprawny pod kątem legislacyjnym i absolutnie nie powoduje konkurencyjności nadmiernej sektora zagranicznego nad polskim kapitałem. O to państwo możecie być całkowicie spokojnym, dlatego również apeluję o chwilę refleksji gorącej Izby i poparcie tego projektu ustawy. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję panu posłowi.